Polskiego powstały w 1797 roku. Autorem tekstu był Józef Wybicki. Ten wybitny poeta i zarazem szambelan Stanisława Augusta Poniatowskiego przebywał w tym czasie we Włoszech w mieście Reggio Calabria, Emilia. Kim był kompozytor? Tego dokładnie nie wiadomo. Czasami przypisuje się tą funkcję księciu Michałowi Kleofonsowi Ogińskiemu. Pieśń napisana przez Józefa Wybickiego szczególnie przypadła do gustu legionistom polskim we Włoszech. To dzięki nim stała się ona popularna we wszystkich zaborach. Nie zapomniano o niej również, gdy Polska po 123 latach zaborów powróciła na mapę Europy. W 1927 roku władze ustanowiły Mazurek Dąbrowskiego hymnem państwowym Rzeczypospolitej Polskiej. Część legionów w 1797 roku powiedzieliśmy, że zaczynały się zbierać legiony. Tak naprawdę w dniu 3 maja 1798 roku część legionów przybyła do Rzymu. I właśnie tutaj, na tym placu odpoczywali. Później natomiast mieli swoje kwatery. W tym klasztorze był kiedyś klasztor Aria Kolej, to był klasztor, mieli swoje kwatery, a w tym budynku, to jest pałac senatorski, był Dąbrowski i drugi generał. Teraz niestety nie pamiętam nazwiska. Dlatego to miejsce jest bardzo sławne dla legionów. Niestety ci legioniści brali udział w stłumieniu tak zwanej Republiki Rzymskiej, czyli wygnaniu, to dzięki Bonapartemu, wygnaniu papieża, tymczasowe wygnanie papieża z Watykanu, ale później po niewielkim czasie zostały podpisane ponowne układy i papież powrócił. Historia jest bardzo ciekawa. Radzę do zapoznania się z nią, bo naprawdę można odkryć niesamowite rzeczy.
Dziękuję.
Dziękujemy wszystkim za przybycie.
Dziękuję.